Hej, hej, z tej strony Asia z kanału Qnia Budżetuje. Witajcie, moi drodzy, w dodatkowym filmie z dodatkowymi pieniędzmi pochodzącymi ze zwrotu podatku. I niestety nie jest to już pełna suma, która była z tego zwrotu, <clears throat> ponieważ części oczywiście gdzieś tam narzeczony do czegoś tam potrzebował. I spoko, nie mam z tym żadnego absolutnie problemu. Oj, bogatek się coś tam przepchnął. Hopla. Natomiast to, co zostało, uznałam, że wrzucę w nasze fundusze celowe. I zobaczmy sobie tak. Na podróże ostatnio dodałam troszeczkę. I tutaj również na podróże dodamy sobie troszeczkę. Myślę, że cztery stówki dobrze byłoby tu dodać. Hmm. No zdecydowanie uda nam się gdzieś pojechać. Już nagromadziliśmy tutaj trochę tego pieniądza. Cztery stówki, a ja włożyłam dwie, prawda? Mhm. Tak mi się zdaje. Na pewno. Na pewno, na pewno, bo ja jestem tak dzisiaj, słuchajcie, zmęczona <laughs> dzisiejszym dniem. Ale filmik się sam nie nagra, nie? A najwyżej później będzie zdziwionko, jeśli coś tam wyszłoby więcej. trzy tysiące osiemset będzie dzisiaj, jest dwudziesty pierwszy luty, <clears throat> czy dwudziestego pierwszego lutego, nie, nie wiem, jak powinnam powiedzieć. Nie wiem, czy obie formy nie są przypadkiem poprawne. <clears throat> Dobra. Tu na święta. W sumie to wiecie co, możemy sobie odłożyć taką stówkę na Wielkanoc. I zaraz coś jeszcze jednego wielkanocnego Wam pokażę. Ponieważ nie będę ukrywała, ale dostałam paczkę. Dostałam paczkę i w niej był prezent, w zasadzie dwa prezenty dla mnie. I zaraz Wam pokażę, cóż to tam jest. Między innymi jedna rzecz będzie na święta wielkanocne. To znaczy do zbierania na święta wielkanocne, nie tam, że na święta, po prostu paczka. <clears throat> Okej. Dobra. Tego binderka na razie już tutaj więcej uzupełniać dzisiaj nie będę. Nie mam takiej potrzeby. Ale od razu Wam powiem, że fundusz, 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 fundusz na mieszkania już mi się przyda. I będzie wyzerowana cała kwota, ponieważ przyszła mi niedopłata do zapłaty w marcu. Jak zwykle, ciepła woda i te sprawy, nie? Yy, dobra. <clears throat> Została dalsza część, część pieniędzy. Jak tu się sprawy mają u chłopaków? Przedszkole, komputery, komunia, mini domek. Na ten mini domek muszę sobie jakoś wyzwanie wymienić. Znaczy nie, no znowu będę jakby dodawać tak w eter. No w sumie tutaj nie ma jakiegoś większego znaczenia. W zasadzie może tylko te drobne, jak będę tam wrzucać to. Dobra. Znowu dodamy tu dwie stówki, czyli będzie czterysta czterdzieści cztery. <laughs> Ale kwota, co? Dobra. <clears throat> Przepraszam, słuchajcie, dzisiaj jestem jakaś taka jakby lekko podziębiona, lekko zakatarzona, cholera wie. Zmarzłam dzisiaj mocno, wiecie? Naprawdę. A, tutaj jest ta droga do oszczędności. Znowu, tak jak widzicie, włożyłam sobie te ubrania dzieci, natomiast ym, no na razie ich nie uzupełniam. Yy, Na komunię moglibyśmy dodać stówę. <clears throat> To sobie dodamy. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. Hmm. Dobra. trzysta czterdzieści. No to komputerki też dostaną stówkę. Okej. Co będziemy skreślać po prostu, nie? cztery, sześć, osiem, dziesięć. Mam wrażenie, że też później łatwiej jest troszeczkę zmywać takie pozakreślane. Może to nie był szczyt, słuchajcie, yy, precyzji, ale ważne, żeby się kasa zgadzała, nie? Dobrze. To i na przedszkol- <clears throat> na przedszkole damy stówę.
Ok, i tutaj też. Nie, już ten, słuchajcie, marker pójdzie do wyrzucenia zdecydowanie. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto. E, ostatni tamten y, poprzedni wyrzuciłam. Już po, mm, <clears throat> po filmie. A teraz po tym filmie chyba się z tym już pożegnam, bo ja nie lubię się denerwować. Okej, kto lubi, nie? <laughs> Głupie w ogóle pytanie. Dobrze, i różowy binderek, który jeszcze się nie doczekał żadnych tu wpinek, żadnego nowego breloczka, ale spoko, też się doczeka. Moi drodzy, właśnie, robimy sobie jeszcze <laughs> za Waszą podpowiedzią i namową troszeczkę też, zrobimy sobie dodatkowe te mm, wyzwania na tatuaże. I tam wtedy, jak głosowaliście, to wygrało jeszcze ym, to wyzwanie, czyli numer dwa. <clears throat> I jeszcze numer sześć. To było dwa, trzy, cztery, pięć. To było szóste nasze i siódme jeszcze miało głosy. Więc drzewko bonsai i latarenkę jeszcze wkładamy sobie tam do tamtego bindera. Tutaj na pewno któreś z tych wyzwań również trafi. <clears throat> Słuchajcie, na jakieś takie, na jakiś taki mój self-care. I może faktycznie znowu zróbmy to głosowanko, bo wiecie co, one mi się wszystkie tak bardzo podobają, że ja nie jestem w stanie się zdecydować. Ale chciałabym mieć, słuchajcie, znowu taki, taką jedną kopertę tylko dla siebie. Na jakiegoś fryzjera, paznokcie, ewentualnie na jakiś zabieg kosmetyczny. I pomóżcie mi zdecydować, które wyzwanko tym razem poleci do tamtego bindera właśnie w ten, na ten cel. Czy to będzie wyzwanko numer jeden, wyzwanie numer dwa, wyzwanie numer trzy, czy wyzwanie numer cztery. Teraz już mamy, wiecie, mniejszą ilość. Na wszystkich jest gejsza lub majko, więc takie wszystkie są mocno kobiece. Natomiast Wy zadecydujcie, głosujemy, no powiedzmy, słuchajcie, może do poniedziałku. Poniedziałek, który jest dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci, dwudziestego czwartego, nie?
Poniedziałek to dwudziesty czwarty? Dzisiaj jest dwudziesty pierwszy, sobota dwudziesty drugi. Tak, dwudziesty czwarty. <clears throat> Czyli do dwudziestego czwartego do północy głosujemy. I wtedy ja sobie przerzucę, słuchajcie, jakieś takie <clears throat> wyzwanie na self-care tutaj do tego bindera. I teraz robimy sobie, słuchajcie, mm, dwa wyzwania na tatuaż. <clears throat> To będzie po dziesięć złotych. Albo nie, to będzie po dwadzieścia. A to będzie po pięćdziesiąt. Tam mówiłam coś, że może po tysiąc złotych. Nie, słuchajcie, to za, za duże chyba kwoty, nie? <clears throat> sto, dwieście, trzysta, czterysta, pięćset, nie? Jak tu będzie po pięćdziesiąt tatuaż. Bo jak będą takie mniejsze kwoty i po pięćdziesiąt, a to po dwadzieścia. cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, trzynaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia. Dobra, czyli dwie stówki tu będą, a tu będzie pięć. I one jak będą się <clears throat> ładować z jakichś tam resztek <clears throat> pieniężnych, no to później będę przerzucać sobie do tego trzysta, nie? Ja tak często robię, więc że jakimiś mniejszymi zasilam większe. Okej. A możliwe, że w pewnym momencie zrobimy też jakiś dedykowany segregator <clears throat> do tego typu wyzwań. Dobra. W sensie, no tatuaż, nie? Dobra. Yy, okej. Dzień Matki. dwieście osiemdziesiąt złotych dobrze byłoby tutaj dorzucić, dorzucić i mieć z głowy. Jakby to wyglądało, gdyby było dwieście osiemdziesiąt? dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia, dwa, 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 cztery, dwa, sześć, dwa, osiem. I słuchajcie, mi to w zupełności wystarczy. To będzie sześćset złotych na trzy kobiety. Myślę, że spoko. <clears throat> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak od razu, słuchajcie, to włożę, bo to mówię na trzy kobiety, bo też sobie coś tam e, czy sobie kupię jakiegoś kwiatka, czy nie, to jakby nie ma znaczenia. Ok. Czyli robimy tu plus dwieście osiemdziesiąt, sześćset, dwudziesty pierwszy, zero drugi, dwa zero dwa pięć. Coś ładnego trzeba będzie kupić. Pomaluję sobie już za wi-, poza wizją i dam sobie do sta-, do statusu ukończonych wyzwań. A tutaj mamy jeszcze, słuchajcie, co nieco. I cóż nam tu zostało? Stuwa.
Dwie stówy, trzy stówy i te trzysta złotych wrzucimy sobie tu do wyzwania ślubnego. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwie i trzy. Ok. Ja nie umiem tak wrzucić, wiecie, po prostu i mieć wywalone. Nie, ja muszę mieć nominałami. Boże, to jest przekleństwo, słuchajcie. No ale już tak mam, tak lubię. No, serio. Dobra. No dzisiaj sobie zrobimy tak, trzysta złotych, tak? sto, dwieście, trzysta. I też się cudnie zbiera. trzysta. dwudziesty pierwszy, zero drugi, dwadzieścia pięć, osiemset pięćdziesiąt. Słuchajcie, z racji tego, że ja lubię zdrapki i z racji tego, że zostały nam jeszcze pieniądze, to bierzemy binder, <clears throat> w którym mamy zdrapeczki i zaczynamy sobie z tą zimową zdrapsą. Zobaczymy, co ona nam tu dzisiaj przyniesie. Jakieś drobne to ja tam też mam, nie? Widzicie, widzicie, dobra. Dycha. piętnaście i piętnaście to trzydzieści, pięćdziesiąt i tyle. Nie będę tutaj dalej, słuchajcie, yy, próbować. Zrobimy sobie pięćdziesiąt. I na sam koniec Wam już tylko pokażę, co dostałam w magicznej paczce. Hmm. Tylko zapiszemy na statusie, nie? pięćdziesiąt i pięćdziesiąt. Dobra. Okej. Już Wam pokazuję. Dostałam, słuchajcie, yy, paczkę. Czy można nazwać ją P R-ową? Nie wiem. Ciężko mi powiedzieć. Yy, a chyba raczej nie. Bardziej jest to, słuchajcie, yy, prośba od Eweliny, yy, abym przetestowała nową planszę do gry.
I podobno jest zmieniony pionek. Może będzie lepiej, słuchajcie, chodzić po tej planszy, bo wiecie, że ja mam z tamtą poprzednią y, problem z przemieszczaniem pionka. I sprawdzimy sobie, ja tą grę generalnie dołożę, bo będziemy ją sobie testować. Będziemy sobie testować trwałość w ogóle całej planszy. I będziemy sobie testować to, jak... O, tutaj słuchajcie, to sunie. To ja nie muszę w ogóle mm, jakiegokolwiek... No to jest miodzio. To... <gasps> Jaki status! Łosztosik! Patrzcie, jakie cudo. Grecja. Ale... O, to jest super. To jest cacy. No, to się podoba się dla mnie, no. Podoba się dla mnie, jakbym, jakbym to ja mówiła. Koperta jest, słuchajcie, też inna, bo koperta tutaj jest matowa do tej gry. Bardzo ładna. Bardzo ładna, mięciutka. Yy... Tylko czy ja będę używała tej? Nie, będę musiała, słuchajcie, skoczyć po ten mój binder z grami od Eweliny. I wrzucimy sobie tą grę tutaj. O, bo to jest gra kartonikowa. I to jest też zalaminowane, ale mi się wydaje, że to jest jakąś inną folią. Tu, tu jest laminat. To jest taki laminat, laminat, wiecie, ten, ten śliski, przyjemny, fajny. Dobra, i ja sobie po prostu tą Grecję zamienię z tamtą Grecją, którą miałam i wrzucimy ją sobie tutaj. O kurczę, będzie ciasno się zrobi. To nic. I tutaj sobie tą Grecję włożymy też tu i ja tam dam yy, kopertę z tamtej, nie? Z tamtej gry. Ale to jeszcze nie wszystko, słuchajcie, co ja mam nowego. Dlatego, że Ewelinka wysłała mi też pewne cudo. Drugą grę. I słuchajcie, i to jest gra. Nazywa się Wielkanocne Oszczędzanie. I tak, i tutaj też jest taka laminowana plansza, jest w kolorze różowym, są jajka, jest w ogóle yy, słodziak, słodziakowo. I ją sobie też wrzucimy, słuchajcie, tutaj. Kurczę, ja tą niby miałam tą na święta, ale zrobimy tak. Tam będzie typowo na święta wielkanocne, wiecie, jakieś tam y, o, sprawy około wielkanocne, a to, słuchajcie, zrobię typowo na prezenty dla dzieciaków i chciałabym im, y, może nie wiem, czy w tym roku mi się uda. A wiecie, te szukanie jajek w ogródku, tyruryru. Wątpię, żeby mi się, żeby mi się udało to w tym roku, ale, ale nigdy nie mów nigdy, Aśka, więc to będzie na typowe yy, Po prostu zabawki dla moich dzieci. A co na święta wielkanocne? Na jajeczka dla nich. To wiecie, to tam nie kupujemy nie wiadomo czego wtedy. Ale myślę w tym roku, że muszę zrobić coś z jajami dinozaurów, jakimiś wykluwającymi się. Bo dzieci są na etapie dino, dino, dino. W ogóle młodszy to słuchajcie, takimi nazwami rzuca, że ja jestem w ogóle w szoku. Mamy, nie wiem czy wiecie, Albika. To są takie książeczki z piórem gadającym. Słuchajcie, to jest rewelacyjne. I ten mój młodszy, trzylatek, on niedawno się nauczył mówić, nie? Znaczy nie, no gada już od roku, ale wiecie, zdaniami w ogóle no cudnie się rozwija. I ten mój trzylatek siada z książką, z Albikiem i z książką od szóstego roku życia. I on se tam klika, wiecie, tym piórem. To tak napierdziela tym piórem w tą książkę. I ta książka mówi, jakie są rodzaje dinozaurów, wiecie, tam rasy i tak dalej. Słuchajcie, ten mały pistryk mój, on tak rozpoznaje te dinozaury. Dla mnie to jest w ogóle czarna magia, nie? Bo ja się w ogóle na tym nie znam. Natomiast on jest w tym rewelacyjny. I on na przykład mówi do mnie, że on nie może iść spać, bo on nie ma swojego diplodoka. I nie umiem mu tego przynieść, bo nie wiem, kuźwa, co to jest. No teraz już wiem. Ma pluszowego, ogromne, ogromniastego diplodoka dostał od dziadków, więc teraz już wiem, który to diplodok, nie? Ale Velociraptor, on nie jest w stanie wymówić do końca nazwy, ale ja wiem, o co chodzi. I na przykład mówi szybki złodziej, nie? No bo tam w książce tak było, taki opis Velociraptora. No mówię wam, po prostu jest rewelacyjny. Ten mój brzdąc mały. Dobra, bo my tu gadu gadu, ja nie pokazałam wam najlepszego. Bo z tą grą. Czekajcie, muszę się aż sama przybliżyć. Czy wy to, czy wy, czy wy to widzicie? To jest mały, przysłodki kiwik. Z serduchem. Mam nadzieję, że ostrość jest dobra. Jest rewelacyjny, jest słodki, więc oczywiście, że musi trafić tu do bindera. Chodź tu. Status widziałam, że jest wielorazowego użytku. O, dobra. I słuchajcie, tutaj pionek też już jeździ jak marzenie. To jest przyjemność, więc słuchajcie, ja sobie nie odmówię tej przyjemności zagrania chociaż raz. Tylko nie będę używała tych kostek. Yy. One się różnią od siebie. Jedna jest mniejsza, druga jest większa. Teraz nie wiem, która była w zestawie z czym. Chyba ta była w zestawie z, z Grecją, a ta chyba była z tym naszym króliczkiem. Ale ja nie będę używała tych kostek, dlatego że ja kocham swoje różowe i sorry. No ale Kostka mi spadła, nie? O Boże, jeszcze was kopnęłam. Jezu, przepraszam. Sorry, no ale jak różowa gra, różowe paznokcie, to musi być różowa kostka, nie? Jezu, ja się w świnię jakąś różową, słuchajcie, zamienię niedługo. Różowy kalkulator będzie róż. Dobra. No to już. Przepraszam za przekleństwo. Wybaczcie. Dwa. Ja to wypikłem po prostu. Raz, dwa i od razu, słuchajcie, trafiamy na jakiś taki fantastyczny koszyk. Nie odbija się? Ale wy nie widzicie. Nie no, super. Po prostu ja patrzę, że kadr cały czas, tak jak było od samego początku, słuchajcie, nie zawodzę, nie? Koszyk. Pomagasz przygotować wielkanocny koszyczek, rzuć kostką dwa razy. Jeśli suma rzutów wynosi więcej niż osiem, odłóż dwadzieścia złotych. Yy, za wspaniały koszyk. Jeśli mniej, odłóż dziesięć. No i dobra, i musimy się przeprosić z którąś tych kostek. A, dwa razy w sumie, tak? No dobra, jeden i cztery. No to odkładamy dychę. Tu jakieś pierdoły, Boże. Y, tutaj natomiast pewnie, słuchajcie, sobie wymienię tą kopertę na jakąś z moich starych, bo taką ładną to będzie mi szkoda, chociaż... Nie no, po prostu zamki muszę przerobić, nie? Bo o, ja już mam zawsze problem, żeby wyjąć. Jestem tak przyzwyczajona do tych y, tasiemek, które sama sobie przerabiam, że to wiecie. Chwila, moment i żebym ja zaraz nie załatwiła tej koperty. dwudziesty pierwszy zero drugi dwadzieścia pięć plus dziesięć. No i super. I mamy... <clears throat> Jezu, przepraszam Was najmocniej. I mamy pierwszą dychę w tym wyzwaniu. No, muszę zmienić już, bo już zaginam różki tutaj w tym statusie, a tego nie lubię bardzo, bardzo, bardzo. Ale gra uważam, że jest urocza, słodka i bardzo pasuje do mojego bindera. Będzie grana na pewno. Uroczyść. Nie no, kurna, przesłodkie to jest. A jak stanę tu? Aha, znajdujesz koszyk z jajkami, odkładasz dodatkowo siedem złotych. Nie, no to jakieś takie, słuchajcie, mega fancy. Czy taki wielki kosz to coś oznacza? Nie, to znowu te koszyczki chyba. To jest tak jak to, tak jak to. Słuchajcie, tak czy siak, po prostu cudo. A do tamtego dodam, słuchajcie, wiecie, do tej Grecji dodam sobie mm, kopertę ze statusem tamtym poprzednim, który miałam. Lub dam ten nowy, gdzie on, gdzie go mam? Widzicie, już zgubiłam. Nie, no dam ten nowy status, zobaczcie jak to wygląda, no. Noż to siwo. No, damy nowy status, yy, a tamtą grę sobie gdzieś odłożę Na boczek i na razie będziemy sobie grali też w tą i w tą, tak, bo no tu ten pionek idzie dość ciężko, ale te gry są bardzo ładne, więc ja je, w nie też chcę grać. Natomiast wydaje mi się, mhm, już od razu to mogę powiedzieć, że ta laminowana wersja, ona będzie dłużej nam, yy, dłużej się będziemy cieszyć nią w dobrej, w dobrym stanie, bo to mi się wydaje, że to może się w pewnym momencie delikatnie siąpać. Wiecie, wycierać, nie? Może siąpać. Jezu, co za słownictwo. A tak jak tu, na przykład ta mi się strasznie poniszczyła gra. Bardzo nad tym ubolewam, ale no, jestem mega już zniszczona. Dokończę tylko po prostu, słuchajcie, tam pewnie status do końca i, i ona wyleci y, z tego bindera. No, choć bardzo lubię Pokemony, ale nie cieszy mnie ten widok zniszczonego, zniszczonego kartonika, nie? No. Dobra, moi mili. Naprawdę już kończę. <laughs> Dziękuję, że byliście ze mną. No i co? Życzę wszystkim y, zwrotu podatku <laughs> i zainwestujcie te pieniądze w jakieś swoje wyzwania. A Was zapraszam na kolejny film. <laughs> Na razie, pa!